No ja wywaliłem indukcję. <laughs> Zmieniliśmy znowu na gaz po pół roku używania indukcji. No właśnie. Ty, można powiedzieć, teraz już się specjalizujesz w tych patelniach.
Można tak powiedzieć. Jest to taki flagowy produkt, który w tym roku wyszedł na rynek i się okazało, że jest zapotrzebowanie na to.
No. Czas oczekiwania.
O, na chwilę obecną to 2-3 tygodnie mniej więcej.
Aha. Pomyślcie o tym, bo to jest genialne. To jest takie must have. <laughs> Mieć taką patelnię w kuchni. Pewnie każda taka świadoma pani domu marzyłaby sobie, żeby taką patelnię mieć. Więc próbujcie rozmawiać z Andreasem, może się uda nabyć. Ukuję dla was. To tak ręczna robota, że wiem, że kowal ukuł to rękami dla mnie. To nie masz jednej z 500 tysięcy teflonowych patelni wyprodukowanych przez maszyny, tylko masz jedną specjalnie dla ciebie.